I just want you to trust me if you wanna be seen.
Trawa, ściana i takie budynki.
Tak, nagrywam part 2 o tych specyficznych furasach dla dzieci. I szczerze powiedziawszy, nie wiem, co gorsze, Smajslow czy oni właśnie.
Dzisiaj muszę wkurzyć Pimpka tak, żeby się mega zdenerwował i powiedział jakieś bardzo brzydkie słowo.
Jakbym gdzieś to chyba słyszał.
Kazać, bo za chwilę będę mieć przypał.
O tak, został ostatni diamencik do wykopania, ale chwila, czemu nie mogę go rozwalić?
I bardzo dobrze, widzowie, ty, on się za chwilę wkurzy, a wiecie co? Ja mam pomysł, że tak naprawdę na przykład wyleci mu taki normalny węgiel z tej rudy.
Co, diamencie, czemu ty mi dajesz węgiel? Ja go nie chcę, ja chcę diamenty, to chcę.
Dobra, ty, on zaczyna się wkurzać, mój plan zaczyna działać, a czekajcie, spróbujmy na przykład dać jeszcze takie normalne drewno.
Nie, diamencie, nie chcę drewna, ja chcę diaksa. A czemu nie mogę go wykopać kilofem? Może...
No nie, dlaczego to jest taki gówno Ten content, film, wszystko jest tragiczne po prostu, no nie mogę.
Yeah, I'm gonna touch it.
Oh yeah, touch it just like that. Oh yeah.
What? Wait, oh. Oh.
Czemu on tutaj jest?
Haha, Pimpek, ty masz taką słabą kryjówkę, podglądnąłem cię, przegrałeś!
No nie, nie wierzę!
Ten Pimpek to taki Smajslow, ale w dodatku z mega irytującym głosem. Takim mega piszczącym. Ej, co jest, Luczek? Czemu jestem taki ty? Czemu? Ale jestem nie ty.
To ty jesteś najgorszym kolegą, nie bawię się z tobą!
Co, Pimpek, co ty powiedziałeś? Ty się serio mega wkurzyłeś, ty wiesz, że ja będę musiał to wypikować?
No to w p***ie, twój montaż zajmuje max 5 minut, więc ci to chuja zrobi, naprawdę. Wypalaj cwelu jebany.
Co, Pimpek, jaki ty jesteś wkurzony? Dobra, weź, zagrajmy jeszcze raz!
Nie ma szans, ja z tobą kurde nie gram, idź sobie do własnego domku.
Ogólnie teraz to Pimpek będzie prankować Luczka, aż on się wkurwi.
No dobra, w takim razie ja teraz go będę prankować. Mam nadzieję, że on też teraz powie jakieś brzydkie słowo.
Dużo diamentów, będę bogaty, juhu, idę wykopać diaksy, o tak!
Co to było? Patrzcie, jak wysadziło Luczka, to był pierwszy dzień.
Jezu, chociaż mógł wydrzeć jak Pimpek, kiedy wybuchał.
Utknęliśmy w lesie, gdzie grasuje straszny jeleń.
A few moments later.
Siema. No pa jak sp***ala, ja dole.
One eternity later.
Pa kurwa, napala mnie. O kurwa.
Luczek wchodzi chyba do swojego kibelka.
Muszę tutaj usiąść.
Ale on robi wielką kupę, fuj! Ale wiem, co możemy zrobić, jak wyjdzie z kibla.
Ja pierdolę, co to jest za narracja w ogóle? Co to... Dzieci to oglądają, by the way.
Widzowie, zbliżamy się do 10 tysięcy subów, więc trzeba będzie zrobić jakiś specjal, no nie? Więc tutaj pod tym postem możecie zadawać pytania do Q&A. A nowych widzów zachęcam do zostawienia suba, bo wiele osób tego nie robi niestety. Udaję dziewczynę, aby ukraść brainroty w Minecraft.
Dzisiaj zamienię się w taką dziewczynę i ukradnę wszystkie brainroty Pimpka. Tylko chwilę, żeby on mi uwierzył, to ja muszę zmienić moją bazę troszeczkę i ten napis baza Luczka zmienię na baza dziewczyny.
Ja pierdolę i się już zaczyna, nie?
Cały dzień walę całą noc biję kutasy, wszystko po to, by nagrać se po 64.
Już nie wytrzymam tego.
TNT, tak mego fiuta nazwali, bo trzymam TNT, TNT, mojej mordzie TNT, dup zaraz rozsadzi, tak działa TNT, TNT kutaso.
Ale bym wylizał sobie jajka.
Ci coś dobrego i zobacz, to jest jakaś boneka Ambalabu w czapce z Luczek Shop, tak, ona tak fajnie wygląda i w sumie czapeczki z Luczek są najlepsze na świecie, więc wbijajcie na luczekshop.pl i
Minęła minuta filmu, nie? Już jest pierwsza reklama.
są nawet takie fajne podusie, a nawet plecaki i one są najlepsze.
Czekaj, czemu ty reklamujesz sklep Luczka i tobie się to podoba? Nie, wywalaj żapo, zdejmuję ci tą czapkę!
Nie, ten brainrot jest naprawdę fajny, nie możesz go bić, ja go teraz zabiorę i po prostu ustawię w tym miejscu. Ale wiesz co, dałbyś mi może jeszcze jakiegoś brainrota, bo ja mam takie słabe.
Ale czekaj, przed chwilą wziąłeś sekretnego Lucky Blocka. No dobra, może jeszcze jednego ci pozwolę wziąć.
Ej, tak.
I teraz wyobraźcie sobie, że to jest czyjeś dzieciństwo, nie? Słowo po angielsku gnijący mózg jest czyimś dzieciństwem.
Filip, masz przejebane,
Kurwa, jakie monety.
Panowie, panowie, spokój. Załatwcie to jak mężczyźni.
I czekamy do CC i gramy, elo.
Podjeżdżam Bentleyem, ej, ty mieszkasz Betlejem, ej, twój stary jest gejem, ej, smaruję cię klejem, ej.
Na Filipa, bo to jest masz jak z nami zaczynasz na Filipa i jego matkę. Filipa tą szmatę.
Że nie będę mieć nic od niego, a tak naprawdę jeszcze będzie chciał mi dać coś, ponieważ tutaj obok mojej bazy zajmę ją i tutaj w tym miejscu zrobię bazę Luczka i przekoloruję ją całą na mój niebieski kolor, ponieważ Pimpek będzie zazdrosny, że ja tak naprawdę poderwę tą dziewczynę i ona będzie chciała ode mnie brać te brainroty.
Kupię sobie Gucci kredens, odbieram pakiet jak FedEx, zamknij mordę, jesteś z***em. Towar, wciągam kredyt, twój stary jest kretem.
Bijesz typów słabszych od siebie, podjeżdżam po ciebie, ty zjebie. Ja ciebie, ty k***a zajebie Ciebie i twojego starego.
Tak, tutaj mam pizzę przygotowane dla ciebie i możemy miło spędzić czas, a... Bla, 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 bla. Muszę iść do piekła. <laughs> Teraz ja przejąłem to piekło.
Co to jest w ogóle?
Zamknij się, potworze, na ciebie też przyjdzie pora.
Wiecie co, może znajdźmy jakiś lepszy film, który ma więcej sensu?
Dzisiaj Wojan oceni naszą piosenkę Minecraft, tylko chwilę, on jest bardzo zły.
O, nienawidzę Minecrafta!
Czemu oni robią z Wojana jeszcze większego zjeba niż oni?
Dlaczego on go tak nie lubi? Ale przecież on ma własną wioskę i gra dużo w Minecraft!
No właśnie, halo Wojan, my tak naprawdę nie wiemy, o co ci chodzi, bo ty przecież uwielbiasz Minecrafta.
Ej, no czekaj, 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 przypomniałem sobie, chyba faktycznie lubię Minecrafta, ale nienawidzę tej piosenki!
Co? Chwilę, ale ty nawet jej nie...
Ten Wojan znowu coś brał, nie?
No, od lat
Minecrafta od lat 5.
Ej!
5.
Ej!
Chwileczkę, co to jest?
Co? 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 Co to było na ekranie?
O, dlaczego tutaj jest?
Czemu się śmiejecie z mojego baby face'a?
My jesteśmy w jakiejś symulacji, czy coś?
Dlaczego chcemy, żeby dupiasta gotka usiadła nam na twarzy?
Co to ma być? Ej, co to ma być?
Chwileczkę.
Co to ma być?
Pa, to jest twój skin, ty jesteś normalnie nubkiem z Minecrafta, dobra, to jest jednak...
Nie! Nie, ja tak nie wyglądam, to tak Nubek wygląda, ten tutaj, Nubek to ty przecież, ty prawdziwy, tam!
<laughs> Ej, no właśnie, bo tutaj wszyscy grają w Minecrafta, wow, oni mają swoje komputerki.
Niech już słońce wybuchnie i będzie koniec tego wszystkiego, tak szczerze.
Nubek, i to nie jest prawdziwy Wojan, nie podoba mi się to!
Nie, czekaj chwilę, nie rób tego, ty wybuchniesz zaraz im cały komputer, no nie.
Dobra, weźmy kolejny film. Nie mogę grać w Minecraft.
Na moim ekranie są jakieś napisy, uwaga, za 28 sekund dostanę bana, ale...
To on wie, że jak dostaje bana na serwerze multiplayer, to i tak może grać w Minecrafta.
To zostały 4 sekundy, widzowie, 3, Nyron, Pimpek, żegnaj, ja w tym momencie będę odchodził, bo dostaję teraz bana, no nie! I zobaczcie, tutaj pisze, że utracono połączenie, masz bana, a mój skin wygląda tak przezroczyście. Ej, faktycznie widzę wszystko przez ściany i
Te Luczek, nie p***ał ci się coś? Chyba w Minecrafta nie możesz grać, czy coś takiego?
jestem teraz nad naszymi domkami, tylko chwileczkę, ty, dlaczego ja nie mogę tutaj zejść? Widzę tutaj Pipka, halo Pimpek, słyszysz mnie? Jestem tutaj na górze!
Co ten Luczek gadał z jakimś banem? Nie no, nie wierzę, bo on mnie prankował.
Nie no,
Przypominam, to są normalne chłopy, które gadają pewnie na Discordzie. Przed tym, jak i po tym, muszą być jednak normalni, więc przemiana z wow, Luczek, ale to jest super! Przychodzi, dobra stary, chyba kończymy.
Tá cheia de tesão, eu vou te fuder com amor. Menina linda safadinha, arregaça esse popô. Vai,
Mój kolega leży sobie na leżaczku i ma wakacje. A ja dzisiaj zostanę złym nauczycielem. O, ile to jest 2 plus 2?
Widzowie, w ogóle jak wam minęły wakacje, bo mi dosyć szybko w sumie. Jak zawsze.
Patrz, musisz iść do szkoły.
Jak to już jest 1 września, ale ja nienawidzę szkoły, nie, ja nie chcę tam iść, ja chcę wskakiwać do basenu!
O nie, tak nie może być. Zły nauczyciel Luczek musi ci zabrać całą wodę z basenu, wyskakuj i wsiadamy teraz do busa. I zobacz, tam naprawdę pisze powrót do szkoły.
A mi się tak super odpoczywało w wakacje, no dobra, chyba muszę jednak iść do szkoły.
No
Czy jakbym powiedział, że to może być jeden z najgorszych filmów o tej tematyce, to bym miał rację? Myślę, że tak.
Nie, ale poczekaj, ja muszę iść do toalety, bo mega chce mi się kupę!
co chwilę, w mojej szkole nie ma toalety i nie ma przerw, nie ma nawet miejsca na jedzenie. Chcesz iść do toalety, to w takim razie pum, proszę, tutaj masz kibelek.
Co na środku sali matematycznej mam robić kupę w życiu?
<laughs>
Nie, ja chcę wyjść z tej szkoły!
Nie, nie, nie możesz iść, musisz
Imagine za 10 lat słyszysz nastolatków, co mówią: o kurde, ale ten Luczek i Pimpekk to było coś, nie to co teraz. Teraz to... o Boże.
Giây phút em gặp anh là em biết em si tình. Tình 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 tăng tăng tình tăng tình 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 tăng tăng tăng. Giây phút em gặp anh là.